W pobliżu Siem Reap znajduje się najsłynniejsza budowla sakralna na świecie. Najsłynniejsza i największa Angkor Wat, zlokalizowana 7 km od tego miasta, miasta Siem Reap, jest po prostu potężna. Lepiej się prezentuje z dalsza niż ja wam teraz pokazuję, ale zaraz wejdziemy do środka, to będzie jeszcze lepiej. Obecnie oryginalny most, który służy do dojścia do Angkor Wat, jest w remoncie, dlatego jest zrobiony most, słuchajcie, pontonowy, tymczasowy w tej chwili, który służy na dojście, ale dopóki na niego nie wejdziesz, to wydaje się, że to jest oryginał i tak ma być. Dopiero jak się po nim depcze, to czuć, że jest to most pływający. Słuchajcie, wstęp do Angkor Wat kosztuje niemało, bo $37 za 2 dni. Te 2 dni to jest minimum. Angkor Wat, największy kompleks świątynny na świecie. Ponad 162 hektary. Powstał w XII wieku naszej ery. Czyli w czasie, kiedy u nas rządzili pierwsi Piastowie i u nas się stawiało pierwsze jakieś drewniane budowle, drewniane zamki. Tutaj powstawało coś tak niesamowitego. Chodzi na to, że kultura Khmerów i historia Khmerów cywilizacyjnie jest bardziej zaawansowana od naszej. Cały kompleks świątynny to jest, co mówiłem, 162 hektary. Natomiast same budowle, główne budowle, w których części w tej chwili się znajdujemy, to jest 2 km kwadratowe. Słuchajcie, rzecz niebywała. W tej chwili znajdujemy się na jednym z dziedzińców. Mam naprawdę szczęście, bo turystów jest dzisiaj bardzo mało. Słuchajcie, świątynia ta została wybudowana w XII wieku przez jednego z khmerskich władców jako siedziba właśnie tego władcy i świątynia jednocześnie hinduistyczna. Nie wiem dokładnie ile, ale chyba 2 wieki później zostało to zamienione na świątynię buddystyczną. Buddystyczną? Jak się to odmienia do ciasnej, ciasnej? Buddyjską, na świątynię buddyjską. Widzicie? Stary człowiek, a nie może. Natomiast później, znowu po kilkuset latach, zostało to ponownie przekształcone w świątynię hinduistyczną. Hinduską, hinduistyczną. Matko Boska, weźcie mi poprawcie, która wersja jest prawidłowa. Trzeba by się Miotka zapytać. Ale wy to wiecie na pewno najlepiej.
Słuchajcie, pozytywne jest również to, że słońce tu jest praktycznie nad naszą głową, więc robienie zdjęć z każdej strony zawsze wyjdzie, bo nic wam słońca nie zasłoni. Praktycznie stoję na własnym cieniu. Oj, czekajcie, bo teraz mi się wywrócił akurat na własnym cieniu. Kompleks ogromny. Musiało to wyglądać naprawdę niesamowicie w tamtym XII wieku. Jak to żyło. Niesamowite. Jeszcze w nawiązaniu do cen biletów. Taka drobna sugestia dla naszego rządu. Bo bilety tutaj, jak powiedziałem, kosztują $37, więc nie tanio. Ale za bilety płacą wyłącznie obcokrajowcy. Czekajcie, się zdyszałem, bo musiałem wyjść po tych schodach. A uwierzcie mi, że nie są niskie. Plus 38 stopni w słońcu, więc wróć w cieniu. Więc to daje wycisk. Słuchajcie, wracając do tematu. Obywatele Kambodży wystarczy, że się wylegitymują dowodem osobistym albo zaczną z nimi po prostu rozmawiać na bramce po khmersku i nie płacą. Chciałbym coś takiego zobaczyć przy największych zabytkach w Polsce, na przykład na Wawelu. Ale chyba niedoczekanie moje. To jest dziedziniec, słuchajcie, już umiejscowiony na górze, po tych wielkich schodach, po których szedłem. To tu na górze jest taki dziedziniec między kolejnymi krużgankami. Jakby powiedział jeden kolega z Polski, krużgankami oświaty. Tak, a nad całością króluje 5 wież. 4 mniejsze po rogach. Tak, to jest ta mniejsza. I największa na środku. Ta najwyższa świątynia i wieża ma 65 metrów wysokości. Uwierzycie? Coś takiego zbudowano w XII wieku, czyli w 1100 którymś tam roku, kiedy u nas dopiero zaczęto się uczyć budować drewniane zamki. To tu sobie spoczywa posąg przykryty złotym kocem najważniejszego bóstwa, jakiemu zostało poświęcone Angkor Wat, czyli Wisznu chyba. Znaczy na pewno zostało poświęcone Wisznu. Natomiast mówię, że to jest chyba Wisznu, bo w 100% nie jestem pewien, ale skoro znajduje się w centralnym miejscu, to zapewne tak jest. Niestety, jak widzicie, jest tutaj prowadzony lekki remont.
który to trochę zakłóca urok całości. Spójrzcie na te płaskorzeźby. XII wiek. Weźcie na to poprawkę. Ponoć całą tą świątynię budowano około 30-35 lat. Jak na tamte czasy to był po prostu ekspres. U nas jakieś 200 lat później tyle czasu stawiało się murowane zamki. Proste w porównaniu do tej okazałej budowli. Tutaj z tego miejsca dość wyraźnie widać królujące tutaj wieże. To jest jedna z czterech tych wieży narożnych, niższych. Kolejny dziedziniec. Kolejne krużganki oświaty. I tutaj wieża centralna. 65 metrów wysokości. Na terenie całego obiektu poza Angkor Wat, które widzieliście przed chwilą, znajduje się dużo więcej mniejszych czy większych świątyń. To, gdzie teraz się zbliżam, nazywa się Betit Kdei. Jest to również świątynia, z tym, że zachowana już w wierzeniach buddyjskich, poświęcona Buddzie. Nie hinduistyczna, tylko buddyjska. Ale położona malowniczo, bo pośród drzew. Natomiast Angkor Wat jest ogromne, położone centralnie. Można powiedzieć w parku, a nie wśród drzew. W parku czy na łące, nie wiem, ale na takiej po prostu przestrzeni. Co widzieliście, jak to wygląda wcześniej. Tutaj pośród drzew jest maleńka, maleńka świątynia, można powiedzieć maleńka w porównaniu do tej, którą widzieliście przed chwilą, natomiast ta wcale nie jest tak taka maleńka, o czym się za moment przekonacie. Bitnik Knej. Jedna z kompleksu świątyń na terenie kompleksu Angkor, również fantastycznie zdobiona, z tym, że w znacznie gorszym stanie zachowana. Ale powiem wam uczciwie, że tutaj, w tym miejscu, czuję się jakąś energię. Pozytywną energię. Niektórzy by nazwali to kosmiczną energią. W samym Angkor Wat, w którym byłem na początku, tego nie było czuć. Tutaj jest to znacznie lepiej wyczuwalne. To miejsce ma po prostu swoją duszę. Mimo to, że jak widzicie jest mocno uszkodzone przez ząb historii. To jednak klimat tutaj jest znacznie, znacznie lepszy. Kolejną świątynią, którą dzisiaj odwiedzamy, jest świątynia Ta Prohm.
Położona kilka kilometrów od zasadniczej świątyni Angkor Wat. Zbudowana mniej więcej w tym samym czasie, co świątynia Bitni Kni, którą oglądaliśmy troszeczkę wcześniej, czyli na przełomie XII i XIII wieku naszej ery. Była to świątynia i zarazem uniwersytet poświęcony Buddzie. Słuchajcie, co ważne, ta świątynia znajduje się w takim stanie praktycznie, w jakim ją odkryto. Jest porośnięta dziko rosnącymi drzewami. Wygląda to super majestatycznie, przyjrzyjcie się sami, naprawdę. Najpiękniejszy charakter ma przez to ta świątynia ze wszystkich, które się tu znajdują. Cudowne. Widać ten ząb czasu. Słuchajcie, kolejną ciekawostką, rzeczą, która może was zainteresować, jest fakt, że w świątyni Ta Prohm, w której właśnie się znajdujemy, kręcono sceny do filmu Lara Croft Tomb Raider. Także jak się dobrze przyglądniecie, to zobaczycie budynki, fragmenty budynków, które były użyte do kręcenia tego filmu. I to, co mówiłem wcześniej, mam naprawdę duże szczęście, bo dzisiaj turystów jest tutaj jak na lekarstwo. Normalnie są tu tłumy. Przyjrzyjcie się na te korzenie obrastających drzew. Niesamowity widok. Wygląda to bajecznie po prostu. Ten ząb czasu, który tutaj się po prostu odciska. I walka przyrody z cywilizacją. Tak, bo to była cywilizacja 1000 lat temu. Potężna cywilizacja w tej chwili. Oczywiście również cywilizacja się tu wciska, bo turyści to też nic innego jak piętno cywilizacji. Natomiast natura przez poprzednie 1000 lat, może nie 1000, bo nie jest to opuszczone przez 1000, ale przez poprzednie kilkaset lat próbowała wygrać z tą cywilizacją. I dlatego ta mieszanka w tej chwili wygląda po prostu bajecznie. A to jest dziedziniec świątyni, akurat Ta Prohm, który jest udostępniony do zwiedzenia.
Because they put the capstone on top, the heavy weight they put on top to press down both sides, they finish the maybe that's why.
Przewodnik przed chwileczką tłumaczył zasadę budowy tego typu dachu, kamiennego dachu. Jest tak dużo zakamarków i fragmentów świątyni, które można sobie wejść, zwiedzić, oglądnąć, że się można w tym wszystkim po prostu pogubić. Można sobie wziąć przewodnika, który kosztuje 10 dolarów, słuchajcie, więc nie są to jakieś ogromne pieniądze, aczkolwiek 10 dolarów tylko za ta prom trzeba zapłacić 10 dolarów wszędzie, a tych wszystkich świątyń jest tu kilkanaście, to już wtedy kwota wyjdzie. Tak czy inaczej, przewodnik i tak was nie zabierze do każdej jednej budowli, która się tu znajduje, bo jest tego po prostu ogromna ilość. Mimo tego, że ta prom w większości przypadków nie została odbudowana. I duża część z tej świątyni leży po prostu dalej w gruzach, wstępu tam nie ma w takich miejscach. Jak chociażby tutaj. Popatrzcie się, to wszystko zawalone gruzem. Miejscami są tylko podstemplowania, które zabezpieczają, żeby się te ruiny po prostu bardziej nie wywróciły. A większość prac po prostu ogranicza się do przycinania gałęzi czy korzeni drzew, żeby nie zniszczyły bardziej tego, co jest w tej chwili.
Xong cái ngôi đền này nó có một
Ale ta natura wkomponowana tutaj
cái tường cái đá nó màu khác
dodaje temu tylko uroku.
có nghĩa là cái người con áo trắng, cái loại đá sa thạch nó có cái phối màu. Thì cái đền này là cái đền cuối cùng
O, nie dziwię się, że po prostu Tomb Raider, Lara Croft wybrali to miejsce do kręcenia swojego filmu.
cái đền ở đây xây dựng với nó viên như đá hồng đây là đá hồng đây, có nghĩa là bởi vì mình
No, teraz możemy posłuchać pani przewodnik.
có đá tổ ong rồi có đá sa thạch lẫn lộn với nhau hết, nghĩa là như thế nào thì dấu vết đây là đá sa thạch.
Nie rozumiecie? A, szkoda, bo ja też nie.